Siemanko, ja jestem Sylveonik, witam w dzisiejszym odcinku. Dziś mamy dużo informacji. Mega Lopunny, Shiny, Bunnelby i wiele więcej dziś dowiecie się o tym dzisiejszym odcinku, ale przed tym wiem, że jeszcze tego nie robisz. Myślisz, że co? Pójdzie ci to łatwo? Nie, nie, nie. Ziomeczku, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, no proszę, no nie bądź taki. I zostaw komentarz w komentarzu. Czy chcemy coś pisać, żebym dał wam serduszko? Yy, cieszy was serduszka? Nie wiem, dajmy coś, nie wiem. Obok mnie jest napój bogów, więc piszcie, nie wiem, orężatka i przypnę wam serduszko z okazji napoju bogów. Ciekawostka, kiedyś jak robiłem moje pierwsze live'y, to wtedy, wiem, chyba z dziesięć widzów się trafiło i z każdym rozmawiałem, tam zauważyli Helenkę i to były piękne czasy. Patrząc na to, że to było pięć miesięcy temu, no to nie tak dawno. Dobra, nieważne. Więc co, zaczynamy. Mamy infografiki, mamy dużo infografik, ale przed infografikami zaczynamy od tego. E, ekran z Pokemonów, newsy oczywiście są. Mega Lopunny just has arrived in Pokemon Go, just in time for spring, bo oczywiście event wielkanocny teraz będzie, bo idzie Wielkanoc w ogóle. Wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy, wszystkiego dobrego wam życzę i wesołego jajka. Nie umiem składać życzeń, mam nadzieję, że się nie obrazicie za to, ale po prostu życzę wam wszystkiego dobrego i spokojnych świąt i odpoczynku od nauki. A więc tak, Mega Lopunny idzie do Pokemon Go, Mega Lopunny wygląda tak, obok mnie się pojawia. E, nie wiem, jak ona <laughs> wygląda, więc e, przy montażu sam się dowiem. E, Bunnelby, znaczy nie Lopunny. Lopunny jest ładna, więc mam nadzieję, że Mega Lopunny też będzie ładna, bo jak nie, to będę smutny. Od czwartego kwietnia do ósmego kwietnia będzie właśnie nie Mega Lopunny, będzie Chansey, Happiny i wiele więcej, więc przechodzimy dalej. Jeszcze Breaking Pokemon Mischief on the Rise. I tutaj nie wiem, o co chodzi mniej więcej. Nie wiem, o co w tym chodzi. Napiszcie w komentarzu, przypnę wam serce i może przypnę waszą wiadomość, jeżeli wiecie, wytłumaczcie. A jak nie, to zaraz pójdziemy na jakąś stronkę, chociaż nie, no nie pójdziemy na stronkę. Wy wytłumaczcie, dam wam się popisać. Więc zobaczcie sobie w komentarzu, jeżeli jesteście ciekawi, o co w tym chodzi. I teraz zaczynamy. Referral program, czyli coś, o czym wam mówiłem niedawno, że za niektóre rzeczy, które wasz na przykład kolega instaluje Pokemony, wpisuje wasz kodzik, jak zrobi jakiś postęp, wy dostajecie nagrody. I właśnie e, to teraz będzie dla każdego, nie tylko dla Australii. Teraz każdy będzie to miał, więc super. Może z tej okazji dodam niektórych z was do znajomych, zobaczymy. E, Dlatego polecam na live'ach być, być, ale live'ów jeszcze nie ma, jak coś to karta społeczności, patrzcie, bo niedługo mogą się pojawić. I będzie piętnaście milestone'ów i oczywiście będą nagrody dla was. Takie jak na przykład Defeat trzy Team Go Rocket Grants, czyli te proste z balonów, co się pojawiają na przykład co sześć godzin.
E, mamy Complete dwadzieścia pięć Field Research Task, czyli to, co jest na Pokestopach. E, wiecie, no te zadania takie z Pokestopów. E, Purify dwadzieścia Shadow Pokemonów i dziesięć Rare Candy za to otrzymujecie. No to chyba rozumiecie, o co chodzi Purify dwadzieścia, dwadzieścia Shadow Pokemonów. E, wygraj walkę z Team Go Rocket Liderem i Mega Energia nie wiadomo do czego. E, może jakbym się znał trochę, to bym wiedział, ale nie wiem. Reach Great Buddy with a Pokemon i jakiś Pokemon na dziko. Great Buddy, czyli drugie serce z Pokemonem oczywiście. Dalej, e, mamy tutaj, pokazywałem już z tym Bunnelby, ale tutaj dowiemy się więcej odnośnie tego. Bonusy. Dwa razy Hatch Candy, spoko. Jednogodzinne Lucky Eggi, coś dla mnie. E, jeden drugi Hatch Distance, czyli nie dość, że dwa razy Hatch Candy, czyli po prostu będziecie mieli podwójne candy z Pokemona, jak go wyklujecie, to jeszcze, na przykład jak macie dziesięciokilometrówkę, robicie pięć kilometrów, dwukilometrówkę, jeden kilometr, jakieś super inkubatory wchodzą w grę i w ogóle. I oczywiście e, Chansey będzie miała te takie kwiatuszki na głowie, co wam pokazywałem. E, I może będzie shiny, nie wiem. Ona się chyba na dziko będzie pojawiać. Nowy shiny, shiny Bunnelby. Jeżeli e, robiłem listę najlepszych shiny z Kalos, zastanawiałem się, czy dać Bunnelby, ale ja tylko dziesięć Pokemonów wybierałem, a więc Bunnelby by się znalazł na jedenastym, bo jest przepiękny! Jezus, ja go chcę! Ja go muszę zdobyć. Jak nic, muszę go mieć. Nieważne, czy to będą godziny, lata, dni. Muszę go mieć, po prostu. Bo jak nie, to będę bardzo smutny. Więc no. I mamy tutaj teraz ostatnią infografikę. Więc Happiny Family Wearing Flower Crowns. Czyli Happiny ma kwiatka, Chansey ma kwiatka, Blissey ma kwiatka. E, I tak, Happiny ewoluuje, jeżeli przejdziecie się z nią piętnaście kilometrów oraz jeżeli macie dwadzieścia pięć cukierków, to wtedy ewoluuje. To nie jest tak, że wybieracie na przykład piętnaście kilometrów, to ona wtedy nie ewoluuje. Te dwa, dwie rzeczy muszą być spełnione. Bo niektórzy myślą, że jak chcą na przykład Feebasa Milotica ewoluować, to tylko kilometry trzeba zrobić. Nie, to jeszcze trzeba zrobić, e, też te cukierki trzeba mieć. Inaczej nie zadziała. Chansey w Blissey sto candy i macie Blissey, czyli od Happiny w, w Blissey sto dwadzieścia pięć candy do ostatniej ewolucji. Shiny Bunnelby debiut. Nowy Shiny Bunnelby. Mówiłem o tym przed chwilą. Tak wygląda Shiny Bunnelby. Jest przepiękny, uwielbiam go, kocham go, wszystko. A tak wygląda Shiny Diggersby. Też jest spoko. Bunnelby jest słodziutki, Diggersby jest jak taki upasiony królik wielkanocny. Ale przynajmniej jest. Nie wiem, ja go lubię. Lu- ludziom się nie podoba na przykład to, że Bunnelby jest słodziakiem, Diggersby jest... jest, ale mi się on podoba w miarę. Więc ja nie narzekam. Na dziko będzie się respić Pikachu e, z kwiatkami na głowie. Będzie Exeggcute e, zwykły, może być shiny. Pikachu chyba też będzie mógł być shiny. Marill może być shiny Marill. Plusle i Minun. Plusle Minun również mogą być shiny. Bunnelby oraz e, Buneary też mogą być shiny. Obydwa to są króliki, obydwa mają nazwę na B. Ja sobie nie daję rady z tym, <laughs> z tą wymową, bo oni mi się mylą przez te nazwy i przez to, że też są królikami. I Chansey Radziko i to chyba tyle. W jajkach Exeggcute może być shiny, Chansey też może być shiny oczywiście. E, Eevee, ale z kwiatuszkami na głowie, więc może powykluwać jajeczek, bo oczywiście brat ewolucja, Ewolucja, Jezus, ewolucja, co ja powiedziałem, nie zabijcie mnie przez to w komentarzach. Pichu z kwiatuszkami na głowie może być shiny. Czemu ja to zrobiłem ręką, nieważne. Togepi może być shiny, Azurill może być shiny, Buneary może być shiny, Happiny może być shiny, Happiny z kwiatuszkami. To pewnie wraz z Pichu będzie rzadki shiny. Choć Pichu chyba już był kiedyś, nie pamiętam. Munchlax, Munchlax shiny być nie może, Rufflet może być shiny i Bunery, Bunnelby, mówiłem, też będzie mógł być shiny. I co? W Field Research Tasks Azumarill i Rufflet. Mogą być shiny, Rufflet, Azumarill nie. Spoko. Ja chętnie sobie zrobię takie taski. Będę musiał wyjść na miasto. Teraz są ciepłe dni, więc mam nadzieję, że wtedy też tak będzie. To może odcinki z dworu wrócą, bo dzisiaj było pięknie. Dziś jest pięknie. Wy to oglądacie w tym samym dniu. Chyba oglądacie w tym samym dniu. Nie wiem, kiedy to wrzucam i nie wiem, kiedy wy oglądacie. Ja to nagrywam dnia dwudziestego, trzydziestego pierwszego marca i dzisiaj było tak pięknie, że mam nadzieję, że tak będzie cały rok, bo jak nie, to będę płakać, ponieważ podoba mi się, jak dzisiaj było. Mo- można nagrywać normalnie odcinki na dworze, tylko akurat teraz się za bardzo w Pokemonach nic nie dzieje, więc trzeba poczekać na eventy. E, te bonusy wam mówiłem, że oczywiście jajeczko i Mega Lopunny Energy oraz X P. I na Team Go Rocket Battles będzie Shadow Exeggcute. O wow, straszny, mocny Pokémon. E, będą jeszcze Avatar Items, czyli takie ciuszki z Mega Lopunny, więc spoko. Może jakieś uszka? Uszka, czemu nie? Lub tak to nie wiem co jeszcze. Może króliczy nosek. Coś w tym stylu. E, będą nowe naklejki. Mega Lopunny. Nie wiem, wykorzystacie z tych naklejek? Może zrobię ankietę na społeczności. Czy wy do giftu dajecie naklejki? Bo mi się na przykład nie chce. Nie wiem, czy wam się chce. Mi się po prostu nie chce, to nic nie daje. I resztę bonusów wam już umówiłem i to będzie koniec tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Łapka w górę, sub dzwonek. Widzimy się jutro e, na odcinku i może kiedyś na e, live'ie, tylko nie wiem kiedy live'y, bo teraz po prostu nic się w boksach nie dzieje. Nawet nie mam nic ciekawego na ra- rajdach, więc nie mam z czego robić live'ów, jak pytacie. Więc co, żegnam się z wami, pa pa!